Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku, y, w drugim odcinku, przepraszam, Mount and Blade Bannerlord. Yy, no wiem, była troszkę przerwa. Była przerwa jakoś <laughs> czterotygodniowa. Ale i tak, ile ja mam na film? Mnie ogląda na jeden film. dwadzieścia ludzi? Nie, yy, przesadzam, dwadzieścia to ja mam subskrybentów. Yy, no ile ja mam na film? jedenaście wyświetleń max, więc nie chcę się tego nagrywać zbytnio. Jakbym miał lajki, na przykład pięć lajków pod jednym filmem, no to bym nagrywał nawet co codziennie, nie? Dwa filmiki codziennie nawet mogły wysiadać, ale tutaj teraz niebezpieczne, bo mnie gonią bandytory. Uciekaj, Patryk! Dobra. Witam was w następnym odcinku. Yy, chyba tłumaczyłem już zasady, w sensie o, yy, o co chodzi w tej grze. W poprzednim odcinku nie jestem pewien, więc mogę jeszcze raz powiedzieć. Yy, szukamy rekrutów, o, tak jak tutaj teraz. Kupujemy, podbijamy zamki, później żeby były nasze zamki, podbijamy całą mapę. Tylko teraz na przykład tutaj nie mogę wziąć ich, bo potrzebuję z relacji z nimi sześćdziesiąt, a mam tylko jedną, więc misję będzie co robić i tak dalej. Ale pójdę do tawerny. Uuu. For Imperial Army Trader za osiemset zeta. Wiecie, co ja zrobię? Zapiszę grę. Zapiszę grę. Ok. I kupię, bo nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, zapłaciłem osiemset i dostałem... Oj, tu się nie wchodzi. I dostałem kogo? Wow. Zapłaciłem za nich osiemset zeta. Nie no, nice, nice, nice. Profit, no profit. Straciłem osiemset pieniążków za nic, można powiedzieć. No chyba, że są dobrzy, ale nie widziałem jakiegoś armoru, żeby mieli. Tu ktoś może jest chętny. O! Ile kosztuje? dwieście? dwieście za... Nie wiecie co? Oni przesadzają z tymi cenami. Oni przesadzają z tymi cenami. Tyle mogę wam powiedzieć. No co, szukamy rekrutów, ale już nie mam kasy, bo zmarnowałem wszystko. Yy, no cóż. A może trade. Trade, trade, trade. To bym sobie może kupił jakiś armor, ten armor to nie wygląda dobrze. Szczerze. Ma pan tu armory. Troszkę drogie.
Mhm. To jest jakby dla dziewczyny bardziej. <laughs> Albo hełm sobie kupię. Aha, dwanaście tysięcy. Tutaj normalna cena, no tak sobie bym powiedział. Hmm. Nie no nie. Nie stać nas. Muszę kupić taki armor, ale taki słaby. Ale żeby był lepszy od tego, co mam. Body armor. cztery. Ale nie mam kasy. Hmm. Albo misję robimy, albo kogoś. On mnie nie powinien atakować i tego nie zrobił. Może szukam. O, na przykład o takich pięciu looters. Szybko ich tu porobimy. I dostaniemy jakieś dropsy. Mam nadzieję, że jakiś hełm, coś. Pancerz, cokolwiek. Halo. Tylko dogoń go, Patryk. To jest takie przyspieszenie, żeby nie marnować czasu, ale też czas szybciej leci. Oni też tak szybko biegną, tak jak sami widzicie. Dobra, dogoniliśmy ich. Yy. Dobra, bijemy się z nimi. Normalnie. Atak. Atak, atak. Podbijamy ich, mam nadzieję, że dostanę dużo kasy, chociaż nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. I jak to się nazywa? <laughs> Mam nadzieję, że jakiś drop dostaniemy. Hełm jakiś, cokolwiek. Uuu, jak to teraz się to robi? Żeby oni poszli. F jeden. Później F trzy. A tak. Wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa. Ci z łuku tam naparzają, więc jest dobrze. Oj, teraz tu jakiś lag jest. Yy. Spróbuję ogarnąć lagi, widzimy się po cięciu. Halo, cie... Yy, dobra, jestem z powrotem. Co to jest? Halo? Co ja włączyłem? Tylko chciałem wznowić cięcie. Jakaś flaga. Dobra. Moi sami ich porobili chyba. O nie. Zabili mojego. Będzie zemsta. Laguje mi trochę gierka. <laughs> Nie powiem, że nie. Ale wszyscy moi łucznicy przeżyli. Czy się opłacało za nich osiemset wydać? Na razie nie wiem. <laughs> Ile dostałem kasy? Troszkę laguje. Ale bo to jest nowa gra, dopiero wyszła w marcu. I aha. Dostałem Jednego takiego... Aha, i to jest jeszcze więzień. Ile kasy? Co w ogóle... Wow. Wow, dostałem zero kasy. Oczywiście za moich... Za moją... Za mój team, który będę miał w... teraz. Za mój oddział to muszę płacić co tydzień, czy tam co miesiąc. Ale tutaj widzę, jakieś dropy są. Oj, oj, oj. To nie jest lepsze na pewno tego, co ja mam na sobie. Jedzenie oczywiście dla moich, żeby mieli co jeść, bo inaczej się wkurzą i odejdą. Co to tutaj jest? Nic nie mieli lepszego. Ja w ogóle jakąś kasę dostałem. Aha, zero kasy. Epicko. Pójdę do miasta i spróbuję sprzedać tego zakładnika i to, co dropnąłem. Może coś dostanę, a może nie. Dobra, jestem. dwadzieścia, nie, nie, nie ma kasy. Ok, trade. Dobra. Daję wam te, bum. Troszkę cię zrobię. Bum, bum, bum. siedemdziesiąt osiem coina dostanę. Nie jest źle. Party. A no tak. Mogę sprzedać, ale... Nie, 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 nie. Ale co ja muszę wchodzić tam w tawernę, sprzedawać, mi się tego nie chce zbytnio zrobi-, robić. Myślę, że pójdziemy... Eł, nie wiem. Idziemy gdzieś w tą stronę może? Gdzie jestem? Tu jestem. Dobra. Dawajcie do, do tego miasteczka małego. No, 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 dawajcie. Kupimy za takiego jednego farmera. Ja, ja ich tak będę nazywał. Dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy, Patrykon. Nope. Jaki jest mój cel? Myślę, żeby znaleźć jakąś małą armię i ich troszkę porobić. Żebym miał jakieś, żeby jakiś lód wypadł. A zaraz te misję zrobię. I moje miasto, z którym będę współpracował, to będą różowi raczej. Fioletowi, różowi. Możemy nazywać ich jak tylko chcemy. Bo do tego miasta, bo do tego zamku to lepiej będzie to brzmieć. Halo, macie kogoś tutaj kupię. Wszystkich normalnie. Mam czterdzieści trzy golda. A jak? I robię misję. O, ma misję.
I próbowałem to zrobić tą grę po polsku, ale się nie da. Więc jest po angielsku niestety. No dawajcie, dawajcie. Czy wszystko się nagrywa? To niech się załaduje i zobaczę. To jest bardzo ważne. Ta gra naprawdę laguje czasami. To jest nowa i dopiero to jest beta też. Ciągle jakieś aktualizacje są. No, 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 ładuj się, dobra. Wszystko się nagrywa, dobra, już dziesięć minut, zaraz będziemy kończyć. Jest you need something from me? E, tak, potrzebujesz coś ode mnie? Kim ty jesteś w ogóle? E, um, dobra, bo to powiem tak. E, moje imię to Patrykon. E, a jak ty masz na imię? Coś tam Pretizaros chyba? Nie wiem. <laughs> Tu są morale. Ja z nim. Yy. Aha, z, z, nie mamy z nim re, e, lepiej zacierać. Okej. Okay. Mhm, okej. Chyba musimy kogoś porobić. Okej. But we need some time to get meet. No, por musimy porobić kogoś. You myself. Mhm. I'd rather not. Mhm, okej. Dobra, pomożemy mu. Trzy dni minimalnie mamy do przygotowania się na tę walkę. Dobra, dobra, dobra. Musimy ich porobić. No okej, okej. Gdzie ty idziesz? Do swojego domku? Co mogę iść teraz? Uuu, ciemno trochę masz. Uuu, to nie jest dom. Chociaż... Herzena de Lizard. Ja stąd idę. Nie chcę z nikim gadać. I widzimy się po cięciu, jak się załaduje to. Dobra. Załadowało się. Teraz tak.
Ku- ten quest. O, ja mam tu więcej questów. Nie, to znaczy no tak. Tysiąc muszę zarobić denarów. Ym, żeby było nas dwadzieścia w teamie. Clan Tier jeden. No, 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 no. Dobra, dobra. To mnie interesuje. Leader from Sane... Saneopa. His town he has to come back. Hmm. To tutaj za trzy dni muszę przyjść chyba. Sobie zaznaczę. I idę w świat. Hm. Albo tu sobie pójdę. Tu są też jakieś misje. Ale chciałbym pozbierać do dwudziestu. Żeby nas było dwadzieścia. O! I jest też taka troszkę starsza wersja gry. Mount and Blade Warband. To była moja ulubiona wersja gry. I zawsze byłem z fioletowymi, czy tam różowymi. I zawsze yy, z niebieskimi się biłem i oni byli jak dla mnie najłatwiejsi. Więc pogadamy z tym. Aha, uciekł już, dobra. Nie ma... O nie, tutaj jest. Pogadamy z nim. Są ci, co ps, yy, wiozą towar. Okej. Okay. Mhm. Nie, dobra, chciałem ich okraść, ale jak ich jest trzydzieści trzech, to po co, nie? Oho. I jak teraz uciekniesz, ha? Jestem bardzo ciekawy. No nie właśnie, no właśnie, tak myślałem, to nie ma sens. Dobra, bijemy się z nimi. Chciałem mieć jakieś dropy. I po tej bitwie kończymy ten krótki, jak zlagowany odcinek. <laughs> Ale mam nadzieję, że zostawicie lajka. I to mnie bardzo zmotywuje, żeby coś nagrywać. I wpiszcie w komentarzach, co chcecie, żebym nagrywał najbardziej. No i cóż, atakujemy. Dawajcie. O, tu są łucznicy, ja się tak dziwiłem. Gdzie są to ci łucznicy? Zapłaciłem połowę mojego majątku. <laughs> Nawet więcej niż połowę. No nieważne. Muszę się nauczyć bić to jest.
To chcę atakować lepiej. Nie, nie, nie. Nie mam armoru, to, to tak się nie bawię. Bez armora. Pra, po prawo u góry widzicie, kto się... Kto zabija kogo. Jakieś zielone, to znaczy, że moi zabili kogoś. Ej, ci łucznicy za osiemset to opłacało się ich kupić. Są więcej znikąd. Jak sami widzicie, nic nie muszę robić. Moi łucznicy ich yy, ten wyjaśniają. <laughs> Więc opłacało się wydać osiemset. Zdecydowanie. Jakieś może dobre dropy. To bym się ucieszył. Ucieszyłbym się. U, jeden trup. Jeden będzie z nami. O taki. Dobra. Jakieś dropsy. Uuu. Dużo dropów. I mieli tester. O, i to się przyda, jakieś rękawiczki, zawsze coś. Yy, mamy armor na dłonie. Yy, trzy. To co tak piszę. Tutaj zobaczę, coś jest lepsze. Nic nie jest lepsze, nic nie jest lepsze. Okej. Może tu są jakieś tropsy. Tak, kupujemy. Jest nas trzynaście już w teamie na dwadzieścia. Jak będzie nas dwadzieścia, zdobędziemy jakieś misje. Tak. Nie wiem, czy za to, za tą misję dostaniemy, ale przekonam się już niedługo. Yy, spróbuję uzbrać do dwudziestu ludzi i później zakończę ten odcinek. Troszkę długi odcinek będzie w takim razie. Jest siedemnasta minuta chyba. Okej, jest pięciu. Oj! Mamy dwadzieścia siedem coina. Nie podoba mi się to. Więc gonimy, gonimy go. Goń wieśniaków. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Patryk. O kurce, nie mogłem zapłacić mojemu teamowi z... i straciłem dwadzieścia siedem coina. Ja. To znaczy, i straciłem morale w teamie. To jest bardzo źle, że straciłem morale. Więc od razu jedziemy do jakiegoś miasta sprzedać te wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że się moi nie obrazą i nie pójdą sobie gdzieś indziej. Bo nie chciałbym stracić na pewno łuczników, za których zapłaciłem osiemset coina i żeby oni sobie po prostu uciekli o tak sobie. Dobra, wiecie co? Ja muszę sobie naprawdę kupić armor, bo popatrzcie na moje życie po prawo na dole, jak to szybko schodzi. Słuchajcie, to teraz to był koń. O, coś, o, zabiłem, dobra.
Coś już tam umiem w tej gierce chyba. Nie jest najgorzej, dobra. Już zabijam chociaż. Okej, kończymy tę walkę. Pięknie, panowie. Nie mamy w ogóle strat. Nikt nie zginął w moim teamie. Walka trwa trzydzieści pięć sekund. Bierzemy wszystko. Coś jest lepsze od tego, co mam. Wątpię. O! Mamy tutaj Head Armor trzy, więc to biorę. Chociaż wolałbym to. No ale to jest lepsze, więc biorę to. Święty Mikołaj. Dobra. I lecimy szybko do miasta, żeby sprzedać rzeczy. O, i zrobiłem pięćdziesiąt pięć coina po tej walce. To jest dość dużo, myślę. Dawajcie, dawajcie. trzydzieści dziewięć straciłem, musiałem zapłacić. Dobra. Trade. Zgaduję, że wszystko będę sprzedawał. Okej, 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 okej. Ale to mi jedzenie szybko yy, idzie u nich. Hmm. Aha, tutaj mam trzy bronie, trochę lipa. Co? Wait. Wait. Czy wy widzicie, ile to kosztuje? Moja broń <laughs> kosztuje trzy tysiące czterdzieści dwa coina. To jest... Wow. Ale nie wiem, co chcę sprzedawać, chyba raczej nie. Ale to jest takie dobre, a zobaczmy. sto osiem. Wiecie co, myślę, że to i tak sprzedam. Sprzedaję to. Za trzy koła. To jest bardzo dużo. trzy tysiące to jest bardzo dużo. Za trzy tysiące to sobie można coś kupić. Na przykład najlepszy chleb. Yy, <laughs> chleb. Lepszy hełm w tym mieście. Ale myślę, że sobie kupię Armorix albo i nie. Nie tym razem. Dobra, dostałem tą coina. Biorę tutaj tych zawodników. Idę tutaj na sypciora. Jeszcze trzech potrzebuję. Uuu, w następnym odcinku tutaj pójdziemy do jaskini, ja to tak będę nazywał. O nie, potrzebujemy jeszcze jednego. Halo. Halo, tak nie można. Dobra, gońcie go, panowie. Nie mamy czasu.
No nie gadaj, on nam ucieknie, ale nas porobił, a nie. Okej. A tak, o, mają armor. Myślę, że sobie sami moi poradzą z nimi. Jeden u nas zginął. U nich dwóch. Ha, ale panowie nas jest szesnaście. Dobrze. Wygraliśmy. Okej, okej. Okej, szkoda, że oni muszą dołączyć do naszego teamu, tylko jako więzień, no ale niestety. Tak bywa. Oho. Oho, mam tarczę. Nice. Okej. Nie wziąłem tarczy, bo tam była jeszcze jedna chyba. No niestety. Uuu, da się zupgrade'ować. Zupgrade'ować za piętnaście. Myślę, że na takich. Nie potrzebujemy na razie łuczników. Chyba że zrobimy to tak. Bum, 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 bum. Jeszcze jeden. Dobra. Bum i trzech. Aha, tylko jednego mogłem. Co się stało? X P potrzeba? Aha, bo... O, nie, nie, nie rozumiem nic. Nic nie rozumiem. Nic nie zrozumiałem. No nieważne. Czy ty mnie gonisz? Nie, nie gonisz mnie. Dobra. O! dziewiętnaście. O, dobra. Mam dwudziestu zawodników. Jakieś quest jest tu, tu. Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie lajka, suba. W następnym odcinku idziemy tutaj. Ja już tam nawet mogę iść. A wy macie co, żeby zostawić lajka. trzy, dwa, jeden, pa!